Dali sto czterdzieści tysięcy złotych na kampanię. Nawrocki musi wygrać. Legendarny opozycjonista z czasów P R L Andrzej Gwiazda, dziewięćdziesiąt lat, wraz z żoną Joanną Dudą-Gwiazdą wsparli komitet wyborczy Karola Nawrockiego, przekazując niemal sto czterdzieści tysięcy złotych, maksymalną dozwoloną przez prawo kwotę. Małżeństwo znane jest z niezłomnej postawy patriotycznej i wcześniejszego wsparcia dla PiS, lecz tym razem ich wybór padł na Nawrockiego. Jak podkreślają, decyzję podjęli z przekonania, że to on kontynuuje ideę prawdziwego patriotyzmu i dbałości o polskie wartości, a także z powodu odebrania PiS subwencji budżetowej. Joanna Duda-Gwiazda zaznacza, że pieniądze są po to, by je wydawać na sprawy, które uważa się za słuszne. W tle pojawia się też informacja, że dwa lata temu Andrzej Gwiazda otrzymał odszkodowanie za represje z czasów komunizmu. Para od lat angażuje się w życie publiczne, a muzeum zarządzane przez Karola Nawrockiego w Gdańsku było ich zdaniem jedynym miejscem prawdziwie patriotycznych wydarzeń. Wsparcie Gwiazdów dla Karola Nawrockiego to mocny sygnał, że środowiska niepodległościowe i opozycyjne z czasów P R L szukają dziś autentycznych liderów, którzy nie boją się bronić polskości. Ich decyzja to także wyraźny sprzeciw wobec obecnych działań rządu i dowód na to, że prawdziwy patriotyzm nie ma ceny, liczy się tylko wierność wartościom. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.